Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witamy w Minecraft Party, jest ze mną Crysis jeszcze tego nie robił, to jest jego pierwszy raz, także będziemy uczyć Crysisa, o co tutaj biega.
Crysis, cześć. Ile złota. Ale oni zbierają to złoto, złodzieje jedne.
No. Nie, oni nie zbierają.
Oddawaj to złoto.
Oni spadają, jak za nimi się kurczą klocuszki.
Aha, a jak zatrzyma się w miejscu, to co?
No to spadnie i przegrywa.
Smutno.
O, pyk. No i teraz zobaczymy, co za kolejna gierka będzie, bo zaczęliśmy tak, wiecie, od lobby. O! Musisz, nie możesz nadepnąć na minę i musisz przejść na drugą stronę tej planszy.
No to ja to znam.
I to fajne jest. A ja w to dobry jestem. Tylko problem polega na tym, że jak ktoś wybuchnie obok ciebie, to to i tak ciebie cofa. Teraz to ty żyjesz.
Ja sobie wezmę kamerę z trzeciej osoby.
Ale ciało w ogóle. Mhm, siódmy dopiero doszedłem.
O! A ja w ogóle nie doszedłem.
To jest zabijanie kurczaków i krów. One mają punkty wypisane. Uważaj, bo niektóre dają minus 50%.
Why? Dlaczego mam zabijać kurczaki? Kurczaki są fajne. O, cześć.
To czemu zabiłeś właśnie kurczaka, skoro są fajne?
No bo kazałeś mi. Chodź tu.
<laughs> Daj mi 100 tysięcy.
Spieprzaj, to jest mój kurczak.
No ale...
Chodź tu, krowo.
A, krowy mają więcej punktów, zdecydowanie.
Ups, straciłem 50%.
Zabiłeś taką, co ma 50%?
Tak.
Uuu. I am so sorry.
Zrobiłem drugiego, bo był fajny. No to był mój krowa.
Uj, przykro mi. Które mam miejsce? Mam trzecie miejsce, jest dobrze!
Ja nawet nie... O Jezu, jestem przed...
Jestem trzeci! Jestem trzeci!
Przynajmniej...
Czwarty! Który skończyłem? Trzeci! Jest!
Jest, skoczyłem o jedno miejsce do góry.
Trzecie miejsce! A ty który? Aha.
Przed ostatni.
No dobra. Tutaj to jest, wiesz, ta słynna zabawa, że ze stołeczkami.
Ja dopiero.
Jednego stołeczka mniej. Będą spadać wózki i musisz do nich wsiadać.
Aha. A, jakie fajne.
Jak się skończy grać muzyczka.
O, słuchajcie, muzykę nawet, fajne, przyjemne. Gdzie?
<laughs> Ja też.
Siedzę. Siedzę.
Przykro mi, Debro.
<laughs> Losers. Gdzie?
Haha, siedzę.
Też?
Ty też. Graty, graty.
Ale to było takie na zasadzie, o Jezu, gdzie jest wózek?
Oj, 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 kurde!
A, tam jeszcze jeden był. Aha, ja żyję. Ej, nas jest dwóch?
Trójka.
Trójkę.
Za tobą kraj... No, brawo.
Ja tu widziałem już. I doszedłem do finału.
No i została was dwójka.
To ja już mogę nawet przegrać, żeby nie było. Gdzie?
Po lewo! No, tam, wygrałeś! Crysis jest! Crysis wygrał!
Whee!
Gratulacje. Co to jest? O, to jest straszne.
Panie, bo ja z tymi krzesełkami to w przedszkolu to ja byłem...
Wiesz, dobra, tutaj stąd wyleci taki duży dym. Nie możecie dotknąć ten dym, więc radzę iść na zewnętrzną. To jest chory ten dym.
O, jest, bardzo jest niefajnie z prostego powodu.
No już mnie dotknął.
Ja nie widzę tego dymu.
Aha, rozumiem. Czyżbyś już przegrał? To i tak jesteś kozak, bo tu większość odpada po 2 minutach.
Nie, jeszcze.
Po 2 sekundach chciałem powiedzieć. Ty dalej żyjesz?
Ja dalej żyję.
<laughs> Żartujesz!
<laughs> Ja go nie widzę. O, zginąłem. Ja sobie biegałem radośnie dookoła.
To i chyba masz czwarte miejsce, wiesz?
<laughs> Fajnie.
No.
Szczęście głupiego.
No, żeś wiedział. No tak. O, tu widzę, że jakieś koksy. Tu zazwyczaj wszyscy umierają tak, wiesz, natychmiast. Masowo bym powiedział. A tutaj dwóch jakichś uparciuchów będzie. No, dotknij któryś tego dymu.
O jest.
O, jest.
Zająłem czwarte miejsce, więc jestem całkiem dobry w tym.
Siódme miejsce.
A, dobra.
Spliff, czyli...
Znaczy, muszę podkopać innych ludzi, to wiem.
Tak, ale zbierasz też śnieżki i możesz tymi śnieżkami rzucać i te śnieżki też rozwalają teren pod przeciwnikiem, że tak powiem.
Śnieżki.
Oż ty hamidło, ty! Kto pod kim dołki kopie? Ła! Dobra.
Dobra, dajmy sobie spokój jak na razie.
Dam radę. Dobra.
Znaczy sobie.
Właśnie, powinniśmy tu sojusz trzymać, a nie. Jakim cudem? Mhm, sam sobie... Kto pod kim dołki kopie, ten sam w nie wpada. Sam sobie wykopałem dołek. I co? Ty żyjesz jeszcze?
Ja jeszcze.
Gdzie ty jesteś? Gdzie ty jesteś? Szukam cię. Gdzie ten Crysis?
A, jest, podkopał mnie.
A.
Łapką go próbowałem w pewnym momencie uderzyć. Ten człowieczek taki ognisty, a ten to chyba był inny, ale taki ognisty człowieczek.
A to nie Michał 93?
Podobnie wyglądający.
Najgorzej, że widzisz, tutaj są lekkie lagi, bo to Minecraft, umówmy się. I czasami wydaje ci się, że podkopałeś pod nim wielką dziurę, on wisi w powietrzu.
No ja tak miałem pod tobą. Panie, jak ja ci przecież rzuciłem już wtedy.
No, ja ciebie też.
Tak?
Jakie wyznanie w ogóle, ja ciebie też.
No.
La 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 na. No dobra, kończcie tą nierówną.
Browser kupa.
On się jakoś nazywał Kupa.
Oni nie chcą siebie podkopać już. Zdecydowali. O nie, jednak się podkopali. Została ich trójka.
Tak, i czasem leci.
Tak, i mogliby już zostawić, bo każdy z nich wygra, ale no nie. Czyli ten walczy.
A? Ten walczy, podkopał go. Ten ognisty.
Została dwójka.
I właśnie i ten ognisty mnie wtedy podkopał.
1 na 1.
Ten pan, ten.
Dobry jest w splifie, znaczy się.
Nie, no to, że mnie podkopał, to nie znaczy, że jest dobry.
No ale no zobacz, ilu już podkopał.
No tak.
Dobrze rzuca w ogóle, widzę, że dobrze celuje. O, i razem wygrają.
Zająłem ósme miejsce.
A ja dziewiąte.
No to troszeczkę lepsze od Purpose'a. Dobra. Następny tu.
Podłoga parzy. Wełna zamienia się z białego w żółty, potem pomarańczowy, czerwony i czerwony znika.
Mhm.
Najlepsza technika? Stać w miejscu. Polecam.
Woo!
Tak długo, jak się nie zrobi czerwony. A potem przeskakiwać na najbliższy biały, ewentualnie najlepszym kolorem. Jak tam ci idzie?
Jestem na białym.
<laughs> Ja też. O, już nie. <laughs> Oj, tu zaraz się zacznie ostre skikanie.
Czy jacyś gracze już odpadli?
Tak. Sporo już odpadło. Bo tutaj się Sodomia i Gomoria wyprawia. Zostało 5 graczy.
A, zginąłem.
4. 3. 2. Czyli ja z kimś. A! Drugie miejsce.
I co kilka sekund zabrakło do remisu.
Tak? Bo ten już też spadał?
Mhm. Nie, 4 sekundy, 4-5 sekund było.
A to nie mam pojęcia, co to jest. Hot TNT? Aha! Berek! Nie mam TNT na głowie. A! Oj, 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 oj.
Masz, <laughs> masz.
Masz. No wybuchajcie, chamy, no! Noż ty gnoju!
No ja lubię TNT tag.
Odczep się ode mnie? Jest! Idę w kąt, idę w kąt, nikt mnie nie widzi. Oż to! Ojej, no wybuchać! Jezu, mam TNT na sobie. Chodź tu. Jest! Ła! No wybuchaj! No nie! Ale chamstwo.
Ja z daczkiem. Czemu jej nie mogę dać?
No bo skacz może, co? Ona szybciej od ciebie biega, bo skacze.
Nie, no dotykałem ją.
A ja trzeci, jestem trzeci. O, uwaga, czerwone światło. W sensie biegniesz, dopóki masz zielone światło.
Mhm.
Przestajesz biec, jak masz żółte, już polecam.
Okej.
I kto pierwszy dobiegnie do mety, bo jak będziesz biegł na czerwonym, to cię cofnie.
Rozumiesz?
Mhm.
Na czym polega zabawa?
A cofnij mnie do kiedy?
Do samego początku.
Uuu.
Ja w to jestem całkiem dobry. Dosyć często wygrywam.
A, cofnęło mnie, mimo że się zatrzymałem.
No ale... Jest! Co?
No właśnie.
Ale bezdą byłem już za linią mety. Możesz to sobie zobaczyć nawet na nagraniu. Byłem już za linią mety. Drugi przyszedłem niby. Byłem dosłownie za linią mety.
Siódmy.
O, wyścig konny. F5, F5, bo to tylko, znaczy na F5 i cały czas klikaj spację.
No ja...
Jak najszybciej klikaj spację.
Dobra, a czemu F5?
No bo łatwiej się steruje wtedy, bo widzisz siebie z pomiędzy innych koni.
Rozumiem.
Bo tak to jest lekki Lipton.
Whee!
Ja
Rainbow Dash!
<laughs> jestem gdzieś w czołówce, a nawet nie wiem na którym miejscu, szczerze powiedziawszy.
O! Spadłem trochę, jestem ósmy.
A ja trzeci chyba. Chociaż nie jestem tego pewien, bo te numerki się tutaj bagują lekko.
No właśnie widzę, że nawet gościu, który był przede mną, był drugi. I jest drugi właśnie.
A, spadłem! Cholerny świat.
Ile osób spadło?
Który jestem? Siódmy. A Crysis trzeci.
Trzeci. <laughs> Nie wiem jak.
Wyprzedziłeś mnie na ostatnim. O, to jest po prostu parkour.
O, dobra, to ja tu mogę sobie stać po prostu w miejscu i to wszystko.
No nie, próbuj, próbuj.
No, próbować będę, ale co mówię, co już mógłbym zrobić.
Ja akurat też tutaj to całkiem lubię. I całkiem nieźle mi to idzie. Także jest szansa, że to nawet wygram.
Crysis nie może przeskoczyć. O!
O, świetnie! Przez laga nie przeskoczyłem. Drodzy widzowie, widzieliście, że miałem laga, prawda? Bo, aha, no teraz to mój błąd, a nie lag, ale tam już byłem na końcówce, a...
Czyli jak to zrobić? Tu trzeba nie mieć Wow! Dobra, ja na serio mogę sobie stać. Jezu, mam minus 82.
Kurde, teraz to ja dałem ciała, dobra. Bo minus 82 masz na pierwszym klocku.
Dobra, mam minus 78.
Ale teraz to nie był najszybszy przebieg.
O!
No nie! Myślałem, że to przeskoczę, szczerze powiedziawszy. Ale nie mamy za rewelacyjnej drużyny,
Jest! Nie jestem ostatni.
bo ja wtedy za pierwszym razem bym to przeszedł. Gdyby nie lag. Skończyłem trzeci, no także byłem bardzo blisko końca.
Ja 14.
Wow. O, a to jest One in the Chamber.
Czyli co ja tu trzeba zrobić?
No masz łuk z jedną strzałą.
O, shit.
Kto to przeżyje, wygrywa. Oczywiście możesz zbierać strzały, które ktoś inny wystrzeli, nie? No ja na przykład właśnie zebrałem.
O, zginąłem.
Kurde.
To bardzo szybko. Mogłem sobie po prostu uciekać i chować się.
To weź mi śledź ludzi i... Aj, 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 ale mnie pięknie ściągnął. To mu trzeba przyznać, że to był naprawdę epicki strzał.
Ale to naprawdę wszystko fajnie wygląda, tak stylizowane na Mario.
No.
Yoshi! Panie Piccolo, pan jest zielony. Czy pan jest I wykluł się pan z jajka. Czy pan jest Yoshi?
Chyba nie zrozumiałem, ale mam nadzieję.
Nie oglądałeś Dragon Balla. W takim razie.
A tak. Nie oglądałem.
Tam był taki zielony Piccolo, który wykluł się z jajka. Panie Piccolo, zawsze się zastanawiałem.
A ten taki, co wyglądał strasznie szpetny ryło miał?
Nie miał aż strasznego, szpetnego ryła.
To chyba nie wiem, który. Ten z turbanem na głowie?
Tak, ten z turbanem na głowie.
A no to strasznie szpetne ryło.
A to zależy, bo wiesz, to był taki jeden, który był stary i taki później był młody, bo się urodził sam siebie.
Urodził sam siebie.
Nie pytaj się.
Anime zna takie przypadki.
No tak.
O ile to jest anime, bo ja to się nie rozróżniam.
To za nim. W momencie śmierci po prostu wypluł jajko, z którego narodził się jego jakby syn, który był...
To Feniks!
No coś jakby, tylko że to był on, ale nie on.
Dużo ich zostało jeszcze trzech.
No, trójkę. Tu walczą. Między żółtym a niebieskim. Różowym a niebieskim.
No to mogliby się zastrzelić w końcu, nie?
O, i nagle już zostało tylko dwóch niebieskich.
A ten jeden sobie stoi tylko na tym i zadowolony.
I bardzo, ej, to jest bardzo dobra taktyka. Przez minutę 12 gdzieś się schować. Gdybym o niej wcześniej pomyślał,
O, no i tamten wygrał.
to też bym może tak zagrał.
<laughs>
Dobra.
Kuniki!
Znowu konie. I to co?
Ale to inna plansza.
A, ale to samo.
No, ta sama technika.
Ui.
Patatajajcie! Kuniki.
O, jakie lugi. Jakiś jeździec z łukiem przede mną.
A! Wyprzedziłem.
Tak, bo ja w ogóle się z tego zatrzymałem na chwilę.
Jestem...
Na jakimś wystającym kawałku drewna.
No, niestety tu są takie brzydkie...
No bo mój koń jest bobrem. Chciał tamę zbudować z tego drewna.
No, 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 jestem pierwszy. Jestem pierwszy. Może to wygram? Jak dobrze pójdzie.
Zastanawiam się wciąż, jakim cudem ja zająłem wtedy trzecie miejsce. Ja sobie po prostu jechałem do przodu, jechałem. Co prawda ja nie spadłem tam w... O, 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 o.
Cio, bo ja tu... Przepraszam, że ja nic nie mówię, ale jestem mocno skupiony, bo może pierwszy raz w życiu uda mi się wygrać na koniach. Bo jestem dosyć bardzo z przodu.
A ja jestem piąty.
A ja jestem drastycznie z przodu, na pierwszym miejscu. Z ogromną przewagą.
O, ładnie.
Jest! Wygrałem! Z 15 kratkami przewagi.
Na piechotę miejscu i na trzecim miejscu, ale no niestety to już nie.
Oj. To wiesz, o co chodzi?
Wiem, kolorki.
Tak, pojawia ci się w ekwipunku kolorek i na taki kolorek musisz stanąć.
Żółty!
No spokojnie, no to pierwsze są wolne. Znaczy powolne w tym sensie. Gorzej później. O, ale mi się trafia. Kolorki wszystkie, które są obok mnie.
Już tylko 10 zostało.
No widzisz, no niektórzy... Ła! No, ła, znalazłem. Ło, purple! Jest, zdążyłem!
A, widzę cię. Cześć. Biały.
No, a dalej 10 graczy. O, już 7.
A już jesteś. Żółty.
Ale farciarz. Czarny.
Czarny.
Szlak by to trafił, nie zdążyłem.
<laughs> Widziałem, jak spadałeś. Jezu Chryste Panie, przeżyłem. Nie niebie.
Oh.
A, jakbym skoczył to.
Szósty, a ty drugi.
O, drugi był.
Gratuluję. No.
Nieźle. Nieźle.
Kopanie. Kto wykopie... Diaksy za 1 punkt, emeraldy za 3 punkty.
No dobra, i co, po prostu kopię tak sobie przed siebie?
Tak.
Mogę zginąć jakoś?
Nie. Kto więcej nakopie.
No, jak co?
No właśnie najważniejsze tu...
A, to w dół można skopać się.
No właśnie, no a gdzie ty myślałeś?
Idź mi stąd!
Kurcze pieczoniutkie.
Ten pan zabrał mojego diaksa. Idź pan mi stąd.
<laughs>
Tu glina jakaś.
No, nie mogłem przełączyć.
No ten ciul głupi szedł za mną. O Jezu, ile diaksów? Mam 3.
A ja jestem na drugim miejscu. Chyba wskoczyłem właśnie na pierwsze, ale nie mam czasu oglądać się. Jest! Wygrałem!
A ja byłem na 9. miejscu. To ile diaksy? 1 punkt diaksy, tak?
Tak, a 3 punkty za ten. A to jest wężyk, który mi się zawsze baguje i ja nie jestem w stanie na nim biegać.
Aha, emerald. Za mną coś się pojawia po prostu, tak?
Nie, za tobą znikają klocki.
No, czyli się to już jakby pojawia wielka dziura.
Tylko że ja się na tym to mnie cofa cały czas i nie jestem w stanie w to grać. Tak w skrócie rzecz ujmując.
Zawsze mi się to baguje, nie mam pojęcia, jak temu zapobiec. Ty już zginąłeś, czy dajesz sobie radę?
Nie.
O, właśnie chyba już, no właśnie widziałem.
Zginąłem. Jestem ciekaw, czy kogoś zabiłem. Bo coś nagle jednego zablokowałem. Ale potem szło naprzeciwko mnie.
No to dobrze. No i od tej planszy zaczęliśmy, z tego co pamiętam, więc chyba następna będzie już ta, którą graliśmy. Jesteśmy w stanie grać dalej, bo tu można nieskończenie długo grać.
Ale powiedz mi co, bo wygrywałem jakieś różne szmaragdy i inne pierdoły.
Możesz za to wykupywać potem jakieś rzeczy, na przykład skok tutaj na tym, czy skórkę dla konia inną i takie tam pierdy.
Co to było?
No, muzyczka gra, a potem wsiadamy do...
Dobra, to zostawimy tu jeszcze raz, bo ja to wygrałem wtedy i chciałbym sobie... Tańczymy.
<laughs> Makarena.
Wow!
Ja już siedzę.
A, był przede mną.
Crysis w pierwszej rundzie odpadł.
Tak.
Ale siara!
Ale siara, no.
A ja teraz to wygram. Postanowiłem sobie, że wygram.
Okej, szukamy Purpose'a, jest Purpose, będziemy na niego patrzeć.
Zauważyłem pewną prawidłowość. Wózki spadają tam, gdzie jest mało graczy. Albo i nie.
Za tobą! Biegnij, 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 biegnij! Dasz radę! Ah!
<laughs> Ilu zostało? 4 graczy.
4. No. To są krótkie takie, to nie jest tak, że po jednym mniej. Więcej osób naraz odpada. Tu.
Aż chamstwo!
I odpadł w Purpose jako czwarty.
Dzięki serdeczne za oglądanie.
A.
Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę.
I trzymajcie się.
Cześć!
Cześć.